Czytanie z Dziejów Apostolskich. Paweł z Miletu posłał do Efezu i wezwał starszych Kościoła, a gdy do niego przybyli, przemówił do nich. Wy wiecie, jaki byłem z wami przez cały czas, od pierwszej chwili, kiedy stanąłem w Azji, jak służyłem Panu z całą pokorą wśród łez i doświadczeń, które mnie spotykały z powodu zasadzek Żydów. Ja nie uchylałem się tchórzliwie od niczego, co pożyteczne, także przemawiałem i nauczałem was publicznie i po domach, nawołując zarówno Żydów, jak i Greków do nawrócenia się do Boga i do uwierzenia w Pana naszego Jezusa. A teraz, przynaglany przez Ducha, udaję się do Jeruzalem. Nie wiem, co mnie tam spotka, oprócz tego, że czekają mnie więzy i utrapienia, o czym zapewnia mnie Duch Święty w każdym mieście. Lecz ja zgoła nie cenię sobie życia, bylebym tylko dokończył biegu i posługiwania, które otrzymałem od Pana Jezusa, bylebym dał świadectwo o Ewangelii łaski Bożej. Wiem teraz, że wy wszyscy, wśród których po drodze głosiłem Królestwo, już mnie nie ujrzycie. Dlatego oświadczam wam dzisiaj, nie jestem winien niczyjej krwi, bo nie uchylałem się tchórzliwie od głoszenia wam całej woli Bożej. Oto Słowo Boże. Śpiewajcie Bogu, wszystkie ludy ziemi. Śpiewajcie Bogu, wszystkie ludy ziemi. Deszcz obfity zesłałeś, Boże, Ty orzeźwiłeś swe znękane dziedzictwo. Twoja rodzina, Boże, znalazła to mieszkanie, które w swej dobroci dałeś ubogiemu. Śpiewajcie Bogu, wszystkie ludy ziemi. Pan przez wszystkie dni niech będzie błogosławiony. Bóg, który nas dźwiga co dzień, zbawienie nasze. Bóg nasz jest Bogiem, który wyzwala. Pan ratuje nas od śmierci. Śpiewajcie Bogu, wszystkie ludy ziemi.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja. Ja będę prosił Ojca, da wam innego Parakleta, aby z wami był na zawsze. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina, otocz swego Syna chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga, oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. A ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie wpierw, zanim świat powstał. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i Ty mi ich dałeś, a oni zachowali słowo Twoje. Teraz poznali, że wszystko, cokolwiek mi dałeś, pochodzi od Ciebie. Słowa bowiem, które mi powierzyłeś, im przekazałem, a oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem oraz uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Wszystko bowiem moje jest Twoje, a Twoje jest moje i w nich zostałem otoczony chwałą. Już nie jestem na świecie, ale oni są jeszcze na świecie, a ja idę do Ciebie. Oto słowo Pańskie.
Kochani bracia i siostry, <clears throat> dzisiaj bardzo często powtarzającym się słowem w tym fragmencie Ewangelii, który przekazuje nam święty Jan Ewangelista, jest słowo poznać. Taka jest wiara katolicka, że chodzi w niej o poznawanie Pana Jezusa. Ten, kto poznaje Pana Jezusa, otrzymuje od Pana Boga życie wieczne. O tym dzisiaj Pan Jezus właśnie uczy nas w tym fragmencie Ewangelii, który pokazuje nam właśnie taką przemowę Pana Jezusa, przemowę, którą słyszą apostołowie. Właściwie to można nazwać te słowa Pana Jezusa modlitwą do Boga, do Ojca, w której właśnie Pan Jezus mówi o chwale. O chwale, za którą On tęskni. W tej chwale Bożej Pan Jezus żył, zanim przyszedł tutaj na ziemię, zanim począł się pod sercem Matki Bożej, zanim potem się narodził i przeżył całe to ludzkie życie na ziemi. On żył w tej chwale w niebie razem ze swoim Ojcem i razem z Duchem Świętym. I Pan Jezus, będąc człowiekiem tutaj na ziemi, bardzo tęsknił za tym życiem Bożym w niebie, bo Pan Jezus, stając się człowiekiem, bardzo mocno się poniżył. Przyjął to poniżenie w pokorze i nigdy nie narzekał, że będąc człowiekiem żyje się jemu właśnie w tym cierpieniu, w tym trudzie, w tej biedzie tutaj na ziemi. Tęskni za Panem Bogiem, swoim Ojcem i za Duchem Świętym. Tęskni za chwałą, która jest ukryta bardzo mocno właśnie w tej postaci ludzkiej, ale już tutaj przed swoją męką Pan Jezus zwraca się do swojego Ojca, że teraz Ty, Ojcze, otocz mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim powstał świat. I drodzy bracia i siostry, po śmierci, po zmartwychwstaniu Pan Jezus na nowo wchodzi do tej chwały. I mimo że dalej pozostaje człowiekiem, to przecież jest Bogiem, zawsze nim był.
I od tego momentu już tej chwały nie może ukryć. Od tego momentu, kiedy wykonał całą wolę swojego Ojca, aby zbawić ludzi, tych, którzy wpadli w sidła diabła, tych, których zwiódł zły duch, wykradł ich Panu Bogu. To chodzi też i o nas. Pan Jezus przyniósł nam odkupienie i daje nam możliwość, żebyśmy byli zbawieni. I dlatego, drodzy bracia i siostry, poucza również nas, mówiąc o tej naszej drodze do nieba, o tym, że mamy należeć do Niego samego, bo Pan Bóg, Ojciec, dał tych, którzy mają być zbawieni, jako właśnie dzieci swoje własne, również swojemu Synowi, żebyśmy zachowywali Jego słowo, że teraz poznali oni, że wszystko, cokolwiek mi dałeś, pochodzi od Ciebie. Słowa bowiem, które mi powierzyłeś, im przekazałem, a oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem oraz uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Uwierzyli. Tak jakby nam się kłóciły te słowa. Poznawać i uwierzyć. Bo poznawanie zwykle nam się jakoś kojarzy z wiedzą, z nauką może, ze zdobywaniem jakichś pewnych informacji, a wiara kojarzy nam się raczej z takim może bujaniem w obłokach, z jakimś takim przyjmowaniem bez całkowitej pewności różnych prawd. Mówimy czasami, że ktoś dał komuś wiarę i źle na tym wyszedł. Ale drodzy bracia i siostry, to, co pochodzi od Pana Boga, te słowa, ta nauka, którą nam Pan Jezus przekazuje, to jest prawda. Całkowita prawda. O tym, że Bóg kocha. O tym, że tak bardzo kocha, że nawet wtedy, kiedy Go ranimy, to może nam przebaczyć. Tylko my musimy żałować. Musimy wynagrodzić Panu Bogu i ludziom za nasze grzechy. A więc pokuta to jest bardzo ważna postawa w naszym życiu. I dziękczynienie Panu Bogu, który jest dla nas dobry.
który jest dla nas Ojcem. My, drodzy bracia i siostry, chcemy przede wszystkim właśnie w Najświętszej Eucharystii czcić Pana Jezusa, bo w ten sposób, kiedy czcimy jedną z osób Bożych, czcimy wszystkie trzy osoby Boże, Boga. I dlatego właśnie Pan Jezus daje nam największy skarb, jaki tylko możemy mieć tutaj na ziemi. Daje nam siebie samego, prawdziwego, żywego, cały czas realnie obecnego pod postaciami eucharystycznymi. I to oddawanie czci Panu Jezusowi pod postaciami eucharystycznymi to jest właśnie przeżywana przez nas msza święta, to jest przyjmowana przez nas komunia święta i nasza adoracja Najświętszego Sakramentu. My, drodzy bracia i siostry, właśnie przed Panem Jezusem Eucharystycznym najlepiej możemy przeżywać naszą pokutę za grzechy, a więc to nasze wyrażanie gotowości, aby wynagrodzić za zło, które niestety popełniliśmy, czasami przez nieuwagę, czasami niespecjalnie, a czasami złośliwie, bo chcieliśmy coś złego zrobić. No i chcemy też Panu Jezusowi, ukrytemu w Najświętszym Sakramencie, dziękować za to, że On nas prowadzi, że cały czas przemawia do nas, do naszego serca i do naszego rozumu właśnie tymi słowami prawdy, że grzech jest najstraszniejszy dla nas, bo odbiera nam życie i że łaska Boża jest konieczna do zbawienia, a Pan Bóg daje ją wszystkim tym, którzy ją przyjmują, właśnie przez to, że dbają, aby właśnie to serce było domem Pana Boga, w którym On może mieszkać. I my, drodzy bracia i siostry, właśnie według swojego stanu, kapłani tak jak kapłani, osoby świeckie tak jak osoby świeckie, osoby, które żyją życiem konsekrowanym, no to tak jak należy żyć w stanie zakonnym, samotni jako samotni, mamy właśnie to nasze życie przeżywać dzień po dniu i mamy odkrywać w sobie wady, z którymi trzeba walczyć. I mamy odkrywać, że brakuje nam nieraz jakiegoś rodzaju dobra, jakiejś postawy, takiej, która będzie nam pomagała właśnie w tej drodze do nieba, w drodze do zbawienia, czyli są te postawy nazywamy cnotami.
I dlatego, drodzy bracia i siostry, no właśnie jest przed nami taka praca, w której wypracowujemy dobro, wypracowujemy te cnoty, a pozbywamy się wad. W tym wszystkim pomaga nam Pan Jezus. W tym wszystkim pomaga nam nasz Zbawiciel, dlatego że no przecież my jesteśmy omylni, przecież nam trudno w tej naszej drodze do nieba. Nieraz dopiero kiedy już coś się stanie, to zaczynamy rozumieć, że to było złe. Powinienem był zrobić coś innego, ale dałem się ponieść emocjom, uczuciom, no jakieś właśnie wady, jak na przykład pragnienie zemsty albo pokazania komuś, kto tu rządzi i tak dalej, i tak dalej, może brać górę. I dlatego, jak się tak nad sobą zastanowimy, to widzimy, że sporo pracy przed nami jeszcze, przed śmiercią. Bo jak żyjesz, tak będziesz umierał. Jeżeli wypracujesz w sobie dużo cnót, dużo dobra, to będzie ci łatwiej umierać. Jeżeli nie, to będzie trudniej. To logiczne. Jeżeli w ciągu życia diabeł kusi nas różnymi pokusami, to dokładnie tymi samymi będzie nas kusił w chwili śmierci. Po to, żebyśmy skłonili nasze serce do zła, żebyśmy przestali lgnąć do Pana Jezusa. I wtedy właśnie bardzo łatwo jest człowiekowi popełnić jakiś grzech, odejść od miłości Bożej, zwrócić się do czegoś, co diabeł nam mówi, że będzie dla nas dobre, a jak wiemy, diabeł jest zawsze ojcem kłamstwa i nas zwodzi. On czasami chce nas też wystraszyć, pokazać, że jesteśmy bezsilni, że już nic nam nie pomoże. Nawet w takich ludowych powiedzeniach to czasami się tak mówi: święty Boże nie pomoże. Ale to jest oczywiście zawsze kłamstwo, bo choćbyśmy nie wiem jak bardzo upadli, to jeżeli żałujemy, jeżeli postanawiamy poprawę i chcemy za Panem Jezusem zmierzać do nieba, aby być zbawionymi, aby żyć w tej chwale Bożej, za którą Pan Jezus tak bardzo tęsknił, bo do tego jesteśmy zaproszeni, to Pan Bóg śpieszy z pomocą. Na tym polega Jego miłosierdzie. On kocha i jest sprawiedliwy. To znaczy robi wszystko, co może, żebyśmy byli zbawieni. Wszystko, co może, powiedziałem, ponieważ szanuje wolność nam daną. Jeżeli my odrzucamy to, co Pan Bóg nam daje i robi wszystko, co może, żebyśmy byli zbawieni, to jest tak, jak my chcemy. Ale Pan Bóg również Nie robi tego, co by nam szkodziło w naszym zbawieniu, w tej drodze do nieba. I dlatego nie mamy się co dziwić, że czasami modlimy się o coś, prosimy Pana Boga rok, dwa, długo to już trwa i Pan Bóg nie słyszy tej modlitwy. Nie spełnia nam naszych próśb, bo Pan Bóg wie, że nieraz spełnienie różnych naszych próśb mogłoby nam albo innym naszym bliskim zaszkodzić w drodze do nieba. I to, drodzy bracia i siostry, dla nas dobrze. Dlatego dobrze jest Pana Boga prosić, mówiąc: ale proszę Cię o to, jeżeli to będzie dobre dla mnie, dla mojego zbawienia i dla moich bliskich, za których jestem odpowiedzialny, dla ich zbawienia. Jeśli nie, pomóż mi to zrozumieć i przyjąć Twoją wolę. I tak wykorzystać wszystko, co mnie spotka, żeby właśnie moje życie było uświęcone Twoją obecnością i tymi darami, które Jezus Chrystus przynosi właśnie przez to przybycie do nas jako człowiek i przez to, że pozostaje z nami jako Bóg, jako ten, do którego zawsze możemy się zwrócić z wielką ufnością, wiedząc o tym, że od Niego płyną słowa prawdy, że On daje nam siebie poznać wtedy, kiedy nie poprzestajemy w naszym życiu, nie poddajemy się, nie darujemy sobie po prostu tego trudu poznawania Pana Boga, ale pochłania nas to i stajemy się uczniami Pana Jezusa. Kochani bracia i siostry, pamiętajmy o tej obecności Pana Jezusa w Najświętszej Eucharystii pośród nas. Pamiętajmy o tych słowach Pana Jezusa, który mówi: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Ciało moje, to jest cały Pan Jezus. I On jest obecny w Kościele po to, w Kościele, czyli w nas wierzących, w nas wszystkich. Nie chodzi o samą hierarchię kapłanów, biskupów, ale o wszystkich ochrzczonych. Po to jest obecny, aby ten Kościół, my wszyscy, żebyśmy byli ciałem Jezusa Chrystusa. Tymi, w których On trwa. Tymi, którzy są zawsze razem z Nim, głęboko z Nim zjednoczeni. I wtedy, kiedy właśnie my otwieramy nasze serca, otwieramy również nasze głowy przed Panem Jezusem, aby mógł dawać nam to, co potrzebne do rozumienia coraz lepszego Jego tajemnic, Jego darów, Jego działania w naszym życiu, To właśnie wtedy stajemy się dziećmi dobrego Boga. Amen.